Przyjaciele! Raz. Przyjaciele! Ktokolwiek słucha! Naz- nazywam się Tomasz Dorożała i chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, że dziesięć lat temu, w sumie już jedenaście lat temu, poznałem osobiście Jezusa Chrystusa. Przyjaciele, kiedyś nazywano mnie zło. Kiedyś byłem człowiekiem pełnym depresji, pełnym potępienia, człowiekiem, który pił alkohol, palił marihuanę, palił zioło. Pomyślałem, że to jest fajna zabawa, ale tak naprawdę w mojej głowie chciałem uciec od problemów dnia codziennego. I może tak masz ty dzisiaj, który mnie słuchasz. Wałbrzych, przyjaciele, ja powiem wam, Tomasz Dorożała, przyjechałem do was z Gliwic, że jedyną, jedynym rozwiązaniem dla ciebie dzisiaj jest Jezus Chrystus. Kiedy ja próbowałem w New Age'u, kiedy próbowałem w buddyzmie, kiedy próbowałem po prostu pomóc sobie w inny sposób, alkoholem, narkotykami, to nic nie pomagało. Pomagało na krótką chwilę, ale później tak naprawdę wszystko to szło do lamusa i zobaczyłem, że jedynie Jezus Chrystus może mi pomóc, ale nie ten religijny, nie ten katolicki, nie ten protestancki, nie ten systemowy, ale prawdziwy Jezus Chrystus. I jedenaście lat temu uklęknąłem i powiedziałem: Jezu Chryste, jeśli naprawdę istniejesz, to nie będę teraz popełniał samobójstwa, bo wtedy chciałem to zrobić, ale zawołam do Ciebie i On mnie uratował. I dzisiaj chcę wołać do każdego, kto słyszy. Jest dla Ciebie nadzieja, ale nie w systemie religijnym, nie w systemie katolicko-protestanckim, nie w systemie Świadków Jehowy, nie w systemie protestantów, ale w Jezusie Chrystusie. Przyjdź dziś, przyjacielu, do Jezusa, narodź się na nowo, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Nie musisz mieć problemów też życia codziennego. Czyż Jezus nie obiecał, że Jego owce będą miały obfitość nawet za życia? I możemy zapytać, gdzie to jest? Gdzie jest ta obfitość? A ja powiem tobie, jak Bóg mi powiedział, a gdzie ty jesteś, że mnie nie szukasz, że Boga nie szukasz? Przyjaciele, Jezus Chrystus, On naprawdę zmartwychwstał. To nie jest system religijny, to nie jest dziesięć zdrowaś Mario i Ojcze Nasz, ale to jest wielki Bóg, Królów Króli, Królów i Panów Pan, który umarł za ciebie i zmartwychwstał, by dać tobie życie, bo jedyną drogą do zbawienia jest Jezus Chrystus. Jedynym ratunkiem dla nas jest Jezus Chrystus. Przyjaciele, ja kiedyś, jak powiedziałem wcześniej, chciałem popełnić samobójstwo. Byłem nazywany zło.
Piłem alkohol, brałem narkotyki, bo chciałem uciec od tego życia, od tego smutku. Gdzieś przy ludziach cały czas się uśmiechałem, cały czas niby wszystko było okej, a tak naprawdę miałem depresję, miałem silne stany nerwicowe. Miałem takie stany nerwicowe, że kiedy szedłem sobie albo byłem w szkole, albo byłem w liceum, to serce jak mnie <clears throat> chwyciło, to nie umiałem oddychać. I wielu ludzi tak ma, ma, sta- ma ataki paniki, ma stany nerwicowe, ma stany, gdzie agresja jest tak wielka, że nie da się tego powstrzymać. I ja tak kiedyś miałem, ale nie musisz tak mieć, bo Jezus Chrystus wyrwał mnie, więc może wyrwać ciebie. Przyjdź już dziś do Jezusa. Zobacz, że On jest jedyną nadzieją dla ciebie. Jeśli nie wiesz do końca, o co w tym wszystkim chodzi, zobacz mój profil na YouTube. Zobacz nasz profil, Kościół Boży Dom Modlitwy na YouTube, na Facebooku. Zadzwoń do nas, zobacz, kim jest Jezus naprawdę. Pomożemy ci znaleźć Go osobiście. I tak jak ja Go znalazłem i wyrwał mnie ze wszystkiego, tak i dla ciebie jest nadzieja. Nie musisz żyć w biedzie, nie musisz zapijać się, nie musisz być człowiekiem agresywnym, nie musisz żyć w patologii jakiejkolwiek, czy to finansowej, czy umysłowej, bo tak naprawdę największa patologia to patologia umysłu naszego. Ale z tego wszystkiego jest nadzieja na wyrwanie ciebie. To Jezus Chrystus, ale to jest osoba, która nie ma nic wspólnego z systemem katolickim, z systemem protestanckim i z systemem Świadków Jehowy. Przyjacielu tam, ja chciałem popełnić samobójstwo. Przyjacielu, zrozum, że Jezus Chrystus może pomóc tobie, kiedy narodzisz się na nowo, kiedy przyjdziesz do Niego. On, On nie dość, że cię zbawi, to poprowadzi cię drogą, którą możesz żyć życiem doczesnym, jako w niebie, tak i na ziemi. Ogień płonie! Halleluja! Przyjaciele, jest nadzieja dla ciebie, ale nie poprzez system sakramentalny, nie poprzez Świadków Jehowy, nie poprzez protestantyzm. Jest nadzieja dla ciebie przez Jezusa Chrystusa. Prze- bo to On umarł za ciebie i zmartwychwstał. Jezus Chrystus nie proponował nikomu żadnego systemu religijnego. Jezus Chrystus nie proponował nikomu żadnego wyjścia alternatywnego. Nie bycie dobrym, nie bycie buddystą, nie ideologię, tylko Bóg, który umarł na krzyżu i zmartwychwstał w ciele wtedy człowieka.
Przybite zostały wszystkie błędy do krzyża, żebyś ty miał życie wieczne. Więc po co ta religia? Religia przyszła, żeby zmanipulować nami, żeby wykręcić nas i po- pokazać nieprawdziwego Boga. W religii mówi się, że Bóg za dobro wynagradza, za zło cię karze. Tak, to Bóg dzisiaj jest sprawcą twojego zła. Nie, bo jeszcze cię kara. Nie, przyjacielu. Przyjacielu, tak nie musisz mieć, jak masz do dzisiaj. Musisz zrozumieć, że Jezus Chrystus nie ma nic wspólnego z religią. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, tak jak powiedziałem, obserwuj nas na Facebook. Dziękuję.